Wycieczka jest organizowana przez Zarząd Koła P Z N Wąbrzeźno. Dofinansowanie otrzymaliśmy od Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. To są środki z PFRON-u. Następne wsparcie to jest z Urzędu Miasta, od pana burmistrza. I tu z P C P R-u to jest kwota siedem tysięcy siedemset złotych. Z Urzędu Miasta dwa tysiące złotych. Jednakże chciałbym dodać, że przy rozliczeniu musi być zachowana ta procentowość, to na pewno te, te kwoty ulegną z-, o, o, obniżeniu, ponieważ już teraz po wycieczce wiem, że, że po prostu koszt wycieczki jest tańszy niż, niż, niż zakładaliśmy. W pozycji ze środków koła tysiąc sto złotych. Aha, no i przede wszystkim, przede wszystkim <laughs> udział członków, uczestników wycieczki to jest osiem tysięcy pięćdziesiąt złotych. Tak, tak to wygląda ze, ze, ze strony finansowej. trzynastego czerwca wszyscy spotkali, zebraliśmy się na dworcu głównym kolejowym w Wąbrzeźnie. O, zbiórka była o godzinie ósmej dwadzieścia.
Dotarli wszyscy? Dotarli. Czy brakuje kogoś? No to jeszcze ma czas. Jak dotarli, to dobrze. Dotarli, dotarli. Najgorzej jak tak się wiesz, wahają, a to, a tam.
Jechaliśmy pociągiem ósma czterdzieści osiem z Wąbrzeźna.
Pociąg P S dwa spółki P K P Intercity do Olsztyna do Poznania przez Toruń Inowrocław Gniezno wjeżdża na tor przy peronie pierwszym. Przy wjeździe pociągu proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dojechaliśmy do Torunia, w Toruniu mieliśmy przesiadkę, czekaliśmy około godziny na pociąg bezpośredni już do, do Krakowa. Dojechaliśmy do Krakowa o godzinie dziewiętnastej dziesięć dokładnie. Tam przeszliśmy na dworzec Wschód, to po prostu w tunelu i tam czekał już na nas pan, który przyjechał po nas busikiem i przewiózł nas do hotelu Galant we Wieliczce, którego właścicielem jest pani Jolanta Czajczyk. Pani Jolanta Czajczyk hotelu, to jest hotel rodzinny tych państwa. No i po rozpakowaniu pani nas poczęstowała obiadokolacją, gdzie po prostu o pięknym, smacznym, po prostu domowy smak yy, te, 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 tego posiłku. No i potem było dalsze rozpakowanie i na drugi dzień już rozpoczynaliśmy o godzinie siódmej czterdzieści pięć śniadaniem. I potem kolejne dni według harmonogramu, jak, jak było ustalone. Jednakże po, po, po spotkaniu z panią, aha, no i jeszcze po, po śniadaniu przyjechał pan <clears throat> busikiem, który nas przewiózł w umówione miejsce do Krakowa, gdzie czekała na nas pani przewodnik i gdy otrzymała od nas, po prostu dostarczyłem jej harmonogram nasz, to pani po prostu rozwinęła to w oparciu o swój i nasz i, i po prostu dziś mogę z całą pewnością stwierdzić, że na pewno zwiedziliśmy nie sto procent, ale sto pięćdziesiąt procent. Także uważam, że, że pani przewodnik ze swojej strony zrobiła naprawdę wszystko, co mogła, a nawet więcej. Przewodnik przeprowadziła nas drogą królewską, czyli zaczęliśmy od placu Matejki, Droga Królewska, mury obronne, gdzie zwiedzaliśmy Barbakan, bram i, i, i pozostałości murów obronnych. Również przeszliśmy przez bramę Floriańską na ulicę Floriańską. E, następnie zwiedzaliśmy rynek główny, Sukiennice. Przeszliśmy przez Sukiennicę, ale najpierw byliśmy w kościele mariackim, gdzie po prostu zachwyciło nas to po prostu niesamowity urok i, i w ogóle
Nie mogę teraz rozmawiać, bo rozmawiałyśmy, rozmawiałyśmy i już tak myślałam, że coś jest, tylko bo jeszcze chciała powiedzieć, nie?
piękno i, i to, co w tym kościele zobaczyliśmy. Jak wiadomo każdemu Polakowi, że na, na największą uwagę w tym kościele zasługuje ołtarz Wita Stwosza.
I, i no, przeprosiłam i tego, że się skończyły rozmowa, no i się odezwała.
Po zwiedzeniu kościoła wyszliśmy na zewnątrz i
Tak, ale czasami mówię, że trzeba to rozważyć,
Posłucham tego, tak, ale
mieliśmy przyjemność
bo
rozważam takie coś.
usłyszeć
Nie mówię, że od razu chcę,
słuchaj, bo jeżeli,
e, grany
rozważam to,
jeżeli, jeżeli rodzina jest bardzo religijna, to oni mają kłopoty, nie osoba obca.
hejnał z wieży mariackiej. Następnie przeszliśmy ulicą Grodzką, ulicą Kanoniczą, gdzie pani, gdzie pani przewodnik po prostu opowiadała nam i pokazywała
To musisz przyjąć do wiadomości, że powinien dać mąż, dzieci. Wtedy, jeżeli już napłynie jedno, to można dać królowi czy tam kogoś.
Dobra, na pewno skorzystam z
To
wszystko, co
dobrej
jest, to jest,
z tym
rady, bo mówię,
to jest
związane.
mąż jest pochopny.
naprawdę, bo ja wiem, mnie też spotkało i też zrobiłam dobry uczynek, dary publiczne, dam na mszę świętą zapłaciłam za mszę sama, a też czytałam łepta, bo ona, jej się polepszyło, wszystko dobrze, do zdrowia przyszła, a ona mi powiedziała, że chciała
Między innymi mieliśmy przyjemność zwiedzić wystawę Wisławy Szymborskiej, naszej noblistki, pod tytułem Szuflada Szymborskiej. Również zwiedzaliśmy Collegium Maius, muzeum.
I po co mi to było? I dlatego bądź ostrożna w takich sprawach. Ja już jestem tak ostrożna, jestem bardzo wierząca, może mniej praktykująca, ale wierząca jestem bardzo, ale nie, nigdy nie chcę, żeby narzucać, bo już dostałam w łeb kłopuchem takim, że hej.
Później przeszliśmy do kościoła Franciszkanów. Następny to był Pałac Biskupi,
I też była mi bliska bardzo osoba.
Centrum Wyspiańskie.
Także nie bądź
Potem zwiedzaliśmy kościół Świętej Anny
To znaczy się teraz, tak w tym, w tej chwili właściwie, tak od tamtej, od tego czasu tam przed co miała trafić do szpitala, dzień prawdopodobieństwo miała się do nocy, wtedy miała to kamienie w bo od tego się zaczęło.
i Planty. I tak wyszliśmy w kierunku Wawelu. I na tym zakończył się pierwszy dzień.
I widziałam, że zaczęła zmieniać się od jakiegoś czasu zachowanie człowieka.
Wróciliśmy do Wieliczki na obiadokolację.
Miałam na końcu języka,
I kolejny dzień, to już jest środa, dziewiętnastego.
uczulona byłam na tym punkcie, bo mamy leczyć oczami cały czas też widzę, widzę oczy i twarz i cerę. To człowiek jak ma styczność a, lub miał styczność z takim Pani Kasiu, to coś tamtego.
Po śniadaniu wy, wy, wyruszyliśmy do Łagiewnik.
I ja widziałam tak czasami takie, nawet gadałam na rozwale, żeśmy jechały do Krakowa tego.
Tam zwiedzaliśmy Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
I człowiek coś tam ten, nie? I to mówię, to tylko koleżanka, ale od jakiegoś tam czasu tak mówię, takie, takie zachowanie ma takie, takie, taką, takim bliskim człowiekiem, takim, takim, mówię, znałyśmy się w gliniarza, później wiadomo, tak robi się rozeszły, ale ta góra znowu się nie wyjdzie, ale człowiek człowiekiem prędzej czy później, prędzej czy później, nie?
Mieliśmy przyjemność wjechać windą do góry, gdzie wszyscy uczestnicy mogli podziwiać panoramę Krakowa i okolic. Następnie
Tylko mówię, ostrożnie
Tak, żeby...
przejechaliśmy do
bądź.
Mhm.
Krakowa na dzielnicę
Bo nieraz tak sobie możesz zrobić krzywdę tej drugiej osobie, że później to będziesz
Tak.
żydowską Kazimierz,
całe życie
Nie, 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 u
gdzie
żałować.
mnie to jak nie żyje, tak to być w porządku, ja
zwiedzaliśmy synagogi.
No.
nie, nie, nie.
Godziny, na godzinę
Coś
Zobaczyć, zorientować się
dwunastą trzydzieści
tak i iść.
co nie?
mieliśmy zamówiony wstęp do, na Wawel, gdzie zwiedzaliśmy
Odwiedź ją, zobacz jaka sytuacja, bo nie wszystko należy się chemią leczyć. Z chemią można żyć wszystko.
Można i, i wyjść.
katedrę, komnaty
I właśnie,
Wyjść i, i być
królewskie
jak czas
zdrowym
i skarbiec.
szybko leci, nie? Tak,
Zwiedzanie
nic więcej.
tak.
trwało bardzo długo.
Mhm.
Po, po Zwiedzaniu Wawelu wróciliśmy busi-, busem do, do Wieliczki na kolację.
No bo dzisiaj to żeśmy Nie litości, tylko wsparcia. Jak litość, to jest koniec. I dlatego ja nie mogę. Nie mogę.
Jest czwartek. Po śniadaniu wyruszyliśmy do busikiem do Kalwarii Zebrzydowskiej, gdzie zwiedzaliśmy Kalwarię.
O właśnie, to tak, ale nie wolno.
Po prostu niesamowicie, po prostu wszyscy byli tym zachwyceni. Zresztą jak wszystkim, co zobaczyliśmy,
Dzień dobry. Dzień dobry.
wszystkim, co zobaczyliśmy. Potem kolejnym y, wydarzeniem to było zwiedzanie Wadowic. Z Wadowic udaliśmy się do Inwałdu. Inwałd jest to po prostu park miniatur, gdzie można zobaczyć miniatury y, różnych y, takich inwestycji, jak na przykład Statua Wolności, y, Wieża Eiffla, Zamek Buckingham i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy i budowli, ale zminiaturyzowane.
Za drugie półrocze, tak? Ile? Dwadzieścia jeden. Nie, kochanie, nie, nie.
I po Inwałdzie udaliśmy się do Oświęcimia, czyli Oświęcim, a y, z Oświęcimia przejechaliśmy do Brzezinki, inaczej Birkenau. Chciałbym tylko powiedzieć ze swojego odczucia i z tego, co tam widziałem, to stała się rzecz okropna, tragiczna w tamtych latach i na pewno poruszyło to każdego z nas. Wiem, że połowa uczestników wycieczki po prostu wyłamała się i do, do Brzezinki już miało tylko po prostu siłę wyjechać połowę grupy.
To jest dla seniorów, także niech pani wejdzie. Ja nie mam. Jeszcze raz przepuk.
W Brzezince po prostu obejrzałem naprawdę już okrucieństwo, to chyba za małe słowo.
To u nas książek jest właśnie.
Po prostu aż nie mogę mówić.
Proszę tu podpis.
I po tym wszystkim wróciliśmy do Oświęcimia, zabraliśmy z pozostałych uczestników i wróciliśmy do, do Wieliczki na obiadokolację. Ostatni dzień zwiedzania, a zarazem wyjazd, ale o tym za chwilkę.
Różową. A jak nie ma, no to trudno, to nie pójdę.
O godzinie dziewiątej po śniadaniu wyjechaliśmy do Krakowa. O godzinie dziewiątej spotkaliśmy się z panią przewodnik
To, że pani nas odwiedziła, to proszę tutaj o podpis.
na Rondzie Grunwaldzkim. Stamtąd pojechaliśmy busikiem do Ojcowskiego Parku Narodowego, gdzie zwiedzaliśmy
Ale wiecie co, tak jak jadę, to nie jest potrzebna legitymacja.
Proszę?
Jak jadę gdzieś pociągiem czy autobusem, to nie jest ta
piękne widoki,
Ta niepotrzebna, ale czasami
potrzebna.
groty
Nie,
Ale
żądają.
można.
różnego rodzaju, zamek w
jak nie mam, to oni chcą ode mnie
Chcą,
Pieskowej Skale.
ten książeczkę, wiesz?
tak, tak, bo czasami na białą, a czasami na tą.
Ale autobusem niech pani jedzie tędy.
Był to przejazd busem, również zwiedziliśmy tam
Autobusy to są te miejscowe, mie- miejskie, podmiejskie. To są, to są, nie? A z kolei te
No.
muzeum w Ojcowie.
autobusy międzymiastowe to tamte.
To białą.
No,
Potem odbył się
I to musi lepiej mieć jedną i drugą przy sobie, nie?
nie, ale no, to już teraz dam.
dwugodzinny spacer, czyli godzinę w tamtą i
Dziękuję.
A pokaż na tej białej, to jest też ten numer, nie?
z powrotem podeszliśmy w tamtą stronę do Bramy Krakowskiej i
Numer tak, pisze zero cztery, tak.
Ale wyobraź sobie, ja byłam teraz z Elą Juszczukową u lekarza, pojechałyśmy autobusem i w jedną stronę płaciłam z opiekunem cztery i coś, a w drugą stronę złoty siedemdziesiąt.
później wróciliśmy. Na godzinę szesnastą czterdzieści mieliśmy wykupione, mieliśmy załatwione wejście do kopalni.
I ja się go pytam, czemu, co za różnica, ten sam autobus P K S Grudziądz, P K S Grudziądz, a on mówi, bo on wziął na y, zniżkę na oczy, ale nie wziął zero cztery, co ja tam to jest
Do, zajechaliśmy do, wróciliśmy do Wieliczki, do kopalni, mówię o kopalni soli Wielice. Wróciliśmy do Wieliczki i może przepraszam, wcześniej.
No, no.
Najpierw wróciliśmy do Wieliczki, do
właśnie.
Ale to tak jak się jedzie i mówię niewidomy, na przykład pierwsza grupa, nie?
hotelu, zjedliśmy obiad i po obiedzie
To jeden wie, a drugi mówi, co to jest, nie?
wyjechaliśmy do kopalni,
Tak, nie wiedzą.
Słusznie.
gdzie zwiedzaliśmy po prostu yy,
I daje jedną legitymację i drugą, bo wie i to, i to, nie?
I to, i to, ale na tamtej białej też pisze zero cztery i
kopalnię soli w
Tak,
powinni to
Wieliczce, która już jest
tak.
honorować i nie wołać tej, ale oni
yy,
Ale
najczęściej jeszcze tą.
zabytkiem UNESCO.
kierowcy najlepiej mówić zero cztery, pierwsza grupa na wzrok i jeszcze na wzrok.
Tak.
Na pewno
To wtedy oni inaczej.
Mhm.
A jak jeden kiedyś mówił tak, woła pani niewidomy pierwsza grupa, nie?
byłem tam pierwszy raz i uważam, że każdy, każdy
No.
To jeden, jeden to tak, a drugi mówi, to co to jest?
Polak i Polka powinni to zobaczyć.
Co to jest, nawet nie wie.
No i też autobusy, bo ja często jadę do Wieliczki, to ja jedną stronę do Bydgoszczy jeszcze, nie?
Również tam byliśmy prowadzeni przez
Czasami tak właśnie jest.
Dała i złoty siedemnaście czy coś ode mnie chciał na autobus.
przewodnika wewnątrz już. Kopalnia ma swoich przewodników, fachowców, którzy nam
A ja mówię, no to ja nie powinna płacić.
Po drodze podpowiada o
tą swoją wiedzę przekazali.
I
wyjeździe, tak?
Tak,
że no.
Jeszcze nie ten odbiór.
tak, tak.
Zobaczyliśmy tam również
Pięknie, pięknie właśnie.
No jeszcze nie mogę tak jeść, bo ja jeszcze choruję, jeszcze jeżdżę, bo tak cały czas badania, nie?
katedrę, przepraszam, nie katedrę,
Badania, no właśnie.
A jak jeszcze coś znowu znajdą, nie?
Oj nie,
kaplicę,
Nie daj Boże.
proszę tak nie myśleć.
kaplicę w Wieliczce.
Oj, ale jak już by znaleźli, to niech znajdą.
Ale kochana, nie można tak.
Również zobaczyliśmy
Ale to wytną może i będzie dobrze.
No pewnie musi być dobrze.
kilkadziesiąt figur wyrzeźbionych z soli, między innymi figura
A tak to mówię, to za dużo jest jeszcze tego jeżdżenia.
Serduszko będzie dobrze, głowa do góry, uśmiech, no, będzie dobrze, musi.
naszego papieża, rodaka,
No, a jak będzie tego, to,
Ale gdzie tam?
kilku poetów.
to może w przyszłym roku to pojeżdżę sobie już z wami.
No,
Nie płakać, no.
No.
zapraszamy z całego
Nie.
I potem
serca i
No bo raz to byłam na wycieczce, to byliśmy w tym Ciechocinku, bo akurat tak było,
zwiedzaliśmy muzeum, to znaczy,
A ja
że nic nie było.
gdzie oglądaliśmy
właśnie raz sobie pojadę panią, raz chyba panią.
Raz, tak, raz tylko byłam, to jeszcze mnie sąsi
sprzęt, który służył kolejno przez całe dzieje tej kopalni
Mało.
sąsiadka mnie tam ze mną była, nie?
do,
Bo tak mnie samemu jest ciężko.
do eksploatacji soli.
A tak
Po powrocie z kopalni
Strony jest całkowita.
No mówię, że tak jak tego to tam
do hotelu
Tak,
kogoś się przywraca
Gala
zawsze.
przyczepiam się, nie? I się to
Oczywiście.
wszyscy po prostu już
już razy i sobie to samo
Dokładnie,
wcześniej
dniowy, nie?
tak.
byliśmy spakowani, resztę uzupełniliśmy
No, dokładnie. To dzięki bardzo,
Dziękujemy
Do
miłego dnia jeszcze.
również.
zobaczenia i
Miłego.
i cała grupa się zebrała, wszyscy uczestnicy i
Ile osób dostało i nie dostają. To jest wszystko Unia ma w ręce.
miło i serdecznie pożegnaliśmy się z panią szefową hotelu
Oni.
I tak to wszystko jest.
i z całą jej rodziną i w pełni zadowolenia ruszamy busem do Krakowa.
To jest, ci powiem, wszystko chore. Po co oni robią pismo, że będzie, że tak? To tylko zmiany w celach takich a takich.
Przyjechaliśmy na dworzec, mieliśmy ponad godzinę czasu wolnego.
Będą, ale nie wiadomo w jakim czasie, a nie bo ten dostał, tamten nie dostał, a jeszcze podpuszczają drugiego, że dostałem, już mam, już, i już, to wcale nieprawda.
Uczestnicy zostali przeprowadzeni na poczekalnię główną. Ja z panem Mirkiem Montasem rozeznaliśmy się co do
A y, niektórzy mówią, że dwa dostali, a, a
Jo, albo że cztery ma.
peronu, z którego będzie pociąg odjeżdżał.
Wcale nikt nie dostał.
Po rozeznaniu się
Nikt nie dostał. Nie dostanie tak szybko.
ruszyliśmy.
Ja rozmawiałam z takim panem, to mówi, że o, to tylko jest, że tak, a nie wiadomo, co koniec roku pokaże.
Po rozeznaniu się po prostu wróciliśmy na, na, na... A nie, jeszcze przepraszam, jeszcze była pani Danka Sroka również ze mną. I po, wróciliśmy po, później na poczekalnię, gdzie na
ty, ale ile lat, jak ja na przykład jadę, nie pamiętam, czy to było dwanaście czy czternaście lat dla opiekuna mogę wziąć.
dwadzieścia pięć minut przed odjazdem y, pociągu wszyscy uczestnicy zostali podprowadzeni na peron.
czternaście, trzynaście, trzynaście już może opiekun dla ciebie, trzynaście.
Pomagaliśmy również przy, przy przenoszeniu, przemieszczaniu walizek i
Czyli jakiś wnuk czy coś takiego, to już mógłby być przewodnikiem.
Może być. I tak, jak ma trzynaście skończone.
przyjechał pociąg, wsiadamy, odjeżdżamy. Były trochę trudności z u, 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 usytuowaniem się,
dwanaście, dziesięć nie, ale trzynaście to już może być opiekunem swoim.
To może czternaście.
odszukaniem miejsc, ale jak to bywa w podróży, wszystko się dobrze kończy.
Nie, trzynaście. To było teraz na szkoleniu. trzynaście, nie?
Dojechaliśmy o godzinie
Może było jak nie w ten dzień, wtorek, we wtorek może galowy, czy jak za
ósmej z minutami do
Ostatni dzień
tydzień?
Iławy i po przesiadce już na pociąg Interregio przyjechaliśmy do
trzynaście. trzynaście skończone.
Kiedy wejdziesz?
Wąbrzeźna.
Ciekawe, gdzie oni tu będą wsiadać.
Nie, to tam.
Tylko nie ten.
No nie.
Może tu.
Tam.
Do widzenia. Ile was było?
I na niektórych uczestników ktoś czekał, czy po prostu wracali autobusem.
Wiesz, jeszcze muszę ściany pochodzić. Ja przyjechałam z sanatorium, wszystko musiałam pobrać, wyprasować, po, bo te okna wszystkie firanki.
I tak zakończył się nasz piękny wyjazd. I na pewno długo, długo uczestnicy będą pamiętać, bo zobaczyli coś, czego nie widzieli. Na pewno poruszeni tym, co przedstawia Oświęcim, ale nie tylko o smutnych sprawach, ale przede wszystkim o tych miłych, przyjemnych, co nasze oczy zobaczyły, co uszy usłyszały.
No i co, i masz kurza, bo ja też mam. Pył to by musiał codziennie, oczywiście. Mhm. Tak. U ciebie tam fatalnie i u Gosi to samo. No.
Będzie co wspominać długo i będzie co wnukom opowiadać. Dziękuję. Piękną wycieczkę, piękną imprezę chciałbym przede wszystkim podziękować starostwu za wsparcie, dofinansowanie konkretnie i również y, dla pana starosty osobiście i pracownikom P C P R-u, a także za pomoc uzupełniającą. Podziękowania dla, dla Urzędu Miasta w Wąbrzeźnie, dla pana burmistrza i przede wszystkim dziękuję wszystkim uczestnikom, którzy wzięli udział w tym zadaniu i pozdrawiam wszystkich, a także chciałem tutaj zaznaczyć, że nasz kolega Stanisław Sobiech, który jest po prostu aktywnym członkiem i nie poddaje się, zawsze uśmiechnięty, zadowolony, bierze udział. Dziękuję.